Cześć, siemanko, z tej strony Rashok, witam was w kolejnym materiale, kolejnym tytule. Dzisiaj zagramy sobie w horrorek o nazwie Tunnel. Tu już nie ma jakby języka polskiego, tak jak było ostatnio, ale zobaczymy, może tutaj będzie też jakoś tam spoko. Fajnie wygląda nawet, szczerze wam powiem, więc nie przedłużam, zacznijmy. Police Manhunt for Escape, ok, czyli morderca uciekł i jest list gończy za nim wystawiony. Facet, o kurde. What? Facet narysowany wyżej jest bardzo niebezpieczny i jest podejrzany o morderstwo. Ostatnio widziany był nieopodal tunelu. Do wszystkich cywilów, żeby ostrzeżenie, żeby zostali w domu, dopóki nie zostanie aresztowany. No ale pewnie my pójdziemy do tego tunelu. No oczywiście, że idziemy do tunelu, no bo my jesteśmy odważni. Co? Aha, bo my jesteśmy pod mostem, dobra. To jest most. O nie, te otwieranie. Kto szalony robi takie otwieranie? To jest najgorsze. Nie wiem, gdzie idę. Nawet nie wiem, kim jestem. Wszędzie muchy tylko są. O kurna, Ave Maria jeszcze. Ty, a ten pomnik to był ostatnio w którejś grze, pamiętam. To było z tym mordercą, co uciekł. To tłumaczenie było pisane jako Google tłumaczem. To jest ten sam asset. Czy ten sam twórca w sumie. Znaczy ten sam, że kolega po fachu. Albo z tego jednego sklepu korzystali z assetami. Coś tu jest? Jak mi się ja słyszałem Ave Maryję, to od razu mi się tylko Hitman przypomina, nie? Nie wiem czemu w sumie. Może ze względu na czwórkę Blood Money i tą ostatnią misję. Pewnie tak jest. Ale tutaj nic nie możemy zrobić. Może jest respawn w ogóle jakiś. Byśmy zginęli czy coś. O!
Tego nie można uruchomić. Co ja wziąłem? Jakiś karton. Coś tam podnoszę. O. Wiecie, jaki jest problem? Ja się zgubiłem już. Dobre zakończenie. Sprawca został ujęty i aresztowany. Skazano go sentence to life behind. Spędzono go oczywiście na dożywocie. Został znaleziony dzięki twojej pomocy. Czekaj, co?
Pergunto ao vento que passa.
E? Okej, moi mili, to był ten tunel. Zrobiliśmy good ending. Nawet nie wiem jakim cudem, po prostu wciskałem W i Shift i biegałem bezmyślnie po tym tunelu. On tam był w ogóle? Ten killer? Bo sam już nie wiem. Jak pomogliśmy policji w ogóle? Okej, nie wiem, fabuła w ogóle była dziwna. Ten good ending nie rozumiem, czemu mam good ending. Gdzie ja poszedłem, gdzie ja wlazłem, że nagle. Dobra, może przestanę, bo to są indie horrorki, tutaj dużo sensu zazwyczaj nie ma w nich. To był The Tunnel, nie wiem. Zgłupiałem. Trzymajcie się, do następnego. Hej.